No to dzisiaj mamy taki krótki temat, mam nadzieję krótki. Przy okazji, jak robię coś z interpretacjami prawnymi, to stwierdziłam, że poruszę ten temat. Jest coś takiego, już na to trafiłam e, też w paru miejscach, że uczelnie wyższe nie przynoszą zysków. To tak samo jak z firmami. Dlaczego? Przede wszystkim jak jest cała masa, jest za dużo tego na rynku, za dużo ludzi w tym pracuje i przede wszystkim nie z powołania, tylko bo oni chcą bardzo dużo zarabiać. I przez to, żeby ci ludzie mają w głowach coś takiego zakodowane, że oby zarobić, oby zarobić, odbębnić i spieprzać do domu. I jak ludzie przychodzą czy do firm, czy do uczelni wyższych, czy gdzieś indziej na zasadzie chcą studiować, chcą robić to i tamto, a pracownik takiej uczelni czy firmy traktuje ich po prostu następny pięć minut, następny pięć minut, następny, tak jak takie bydło. I nie przykładają się do swojej roboty, pracują jakby za karę, bo ona musi wykonywać swoje obowiązki, no to kurde, każdy będzie stratny. To na zasadzie każdy straci i klienta, i petenta w urzędzie, to ogólnie dotyczy i instytucji, i uczelni wyższych i tak dalej. Natomiast jeśli byłaby taka sytuacja, że ktoś jest z powołania, że chce pracować, to ten człowiek nawet na wstępie, jak ma to minimum państwowe, nawet żeby zobaczyć, jak sobie radzi, to ten człowiek będzie zapieprzał, jeśli to lubi. A jeśli lubi taką pracę i dobrze ją wykonuje, to później taki człowiek powinien być nagrodzony, no i po prostu ci, co się nie nadają do widzenia, ten człowiek się zostaje i tyle. A i tak trzeba robić, zamiast dziesięciu chłopa czy bab, które po prostu mają gdzieś to, co robią, robią tylko dla zarobku, a nie, że jest to ich powołanie i po prostu to e, e, chcą być takim, mm, takim pomocnikiem, doradcą dla ludzi i tak dalej. No to niestety trzeba będzie się tych ludzi pozbyć, szczególnie jak cały czas robią straty, nie potrafią popra- posprzątać po sobie, nie potrafią naprawiać po sobie. A, pff, no, no przykro mi, no. Jeśli chodzi o mnie, to co spieprzę, to jestem w stanie naprawić. Jak, e, jak nie naprawię, to wyrzucę, załatwię coś nowego, ale no, nie na zasadzie, że ktoś mi też upieprzy, ja mam później to za kogoś, za kogoś sprzątać, za kogoś robić, za kogoś się tłumaczyć. Mam to gdzieś, to są obowiązki tych ludzi. I są po prostu nieodpowiedzialni. Ja mam na przykład dość gówniarstwa, a pełno jest zatrudnianych ludzi, którzy się gówno znają, ledwo są po studiach albo coś i tacy ludzie po prostu, co to nie ja, albo bo mam tytuł, albo certyfikat. Ja czy mam, czy nie mam, wykonuję robotę.
praktycznie jak profesjonalista, a gówno nawet w niektórych tematach wiem, więc sorry, ale jeśli ktoś chce, to może, a jak mu się nie chce, no to niech wypieprza z tej roboty. <clears throat> Jeśli chodzi jeszcze o to zarządzanie stratami, jeśli jest parę firm, które gówno za przeproszeniem zarabiają, to albo rozwiązać te firmy, czy ograniczyć pracowników w instytucjach, czy gdzieś, czy po prostu nawet połączyć kilka takich no mniejszych, no chyba że wyjdzie wielki gigant, bo to jest bez sensu. Jest pełno opłat za budynki, za nieruchomości, które zajmują te uczelnie, zamiast jedna porządna, odrestaurować to, zadbać o to i jedno porządne, zamiast dziesięć jakichś pikusi, za przeproszeniem, które tylko generują straty. Jedna porządna, mniej pracowników, żeby się przykładali i zbudować to wszystko od nowa. To ma funkcjonować, a nie na zasadzie, że jest od cholery pracowników, od cholery jakichś innych rzeczy. Ludzi też przychodzi, a nikt się tym naprawdę nie zajmuje. Każdy udaje, że pracuje, nikt, każdy kasę bierze, a nic nie jest zrobione. No to chyba to o czym świadczy, prawda? Albo przychodzą na zasadzie, pani mi zrobi to, albo pan mi zrobi tamto, to jest jego praca czy jej i na dobrą sprawę. I ja nie potrafię. A ja nie umiem w ogóle, a ja nawet nie spróbuję. I ci ludzie czasami są starsi, czasami są to ludzie, którzy już dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści lat pracują, oni nie potrafią wykonywać tej roboty, a dostają pieniądze i siedzą i pieprzą tą robotę. Dosłownie, no, nie potrafią tego wykonywać. Jeśli chodzi o firmy, czy tam ludzi nawet na umowach o pracę czy innych, myślę, że to nie byłoby nawet głupie, jak tam ludzie mają po parę jakichś różnych e, prac, nie prac, żeby po prostu wziąć kogoś, kto potrafi to robić i po prostu ta osoba nawet, żeby od czasu do czasu pracowała za tego człowieka, jeśli dobrze wykonuje robotę, ale żeby była odpowiednio wynagrodzona, a nie na zasadzie, że pięć złotych za robotę, co coś za minimum państwa albo coś, ma dostać swoją kasę i tyle, kuźwa. I tyle. A nie na zasadzie jak później się dziwić, że porządny pracownik spieprza za granicę, czy specjalista, czy ekspert, a ludzie, co nic się nie znają, zostają. Bo